E, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Perfect World. Więc byliśmy już u kwatermistrza, teraz trzeba wrócić się do szefa, spytać się, co dalej właściwie mamy tutaj tworzyć. Więc P. Byłem u kwatermistrza, dostałem sprzęt i czekam na dalsze rozkazy. Chciałbym ciebie wysłać tam, gdzie jesteś potrzebny. Ale to musi poczekać, mamy inny problem. Polecisz do dzielnicy Aten, gdzie miał miejsce wypadek z botem. W zasadzie jedyne, co musisz zrobić, to odnaleźć ekipę, która nie zdaje raportu. Czuję jednak, że coś mogło się tam stać. Atak na nasz oddział? Rozumiem, że mam być swojego rodzaju przynętą. Ja wolę to określić mianem misji ratunkowej. Przepraszam, jeśli uraziłem, ale nieważne. Dzielnica Aten, w której wylądujecie, jest zamieszkana przez margines społeczny. Spróbuj zasięgnąć tam języka. Zrozumiałem, czy powinienem wiedzieć coś o czymś jeszcze? Tak, postaraj się nie wdawać w walkę. Jeśli będzie taka możliwość, to zaalarmuj nas. Zrobię co w mojej mocy. Wiem, P. Zajrzyj do działu informacji i planowania, dostaniesz wskazówki i mapę. Dziękuję, sprawa zostanie załatwiona tak szybko, jak to możliwe. Mhm. Dobrze. To teraz tak. Gdzieś miałem się zgłosić przed rozpoczęciem misji. Chyba do takiej babki, nie? Tak mi się wydaje. A, dowiedziałeś się czegoś? Tak, grupa, która zajmuje się badaniem tej sprawy, spóźnia się z wysłaniem raportu. Brakuje dokładnych informacji. Czyli przed nami kolejne godziny siedzenia w niepewności. No nic, dzięki. Zawsze do usług. Mam nadzieję, że w ciągu kilku godzin pojawią się jakieś informacje. A to wykonałem tę misję, czy nie? No bo nie wiem. E, ta. Wykonałem, bo jest na zielono. Spoko. Aha. Kliknę sobie jeszcze raz tak dla pewności. Ehm. Powiedziałem już o tym doktorowi, okej. No to cóż, mamy teraz tylko jedną misję, a mianowicie tą aktywną. Trzeba cisnąć do miejsca mm, tego planowania tamten i... I co? No powiedzcie, co, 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 co? Ruszyć na misję, tak, przygotować się, ruszyć na misję. Teraz do jakiejś babki tam miałem się chyba wrócić, nie? Przed rozpoczęciem misji coś tam mówiła, żebym przyszedł i coś takiego. Czym mogę służyć? Niczym, chyba chodzę w kółko, więc mogę w czymś pomóc? Nie, chyba sobie poradzę. Chyba schodzę w... Tak chyba odpowiedział, nie? Chyba chodzę w kółko, coś takiego. Dobra, do kogo miałem się zgłosić? Bo to jakaś babka chyba była. Tak mi się wydaje. No ta? Hej, agencie P, otrzymałeś jakąś misję? Potrzebujesz map albo wskazówek? Yy, tak, mam wyruszyć tam, gdzie znajduje się ekipa badająca sprawę robota. To dość świeże. W szafie powinny się znajdować jeszcze odpowiednie papiery. Powinny być jeszcze odpowiednie papiery. Och tak, okolice hotelu Penepol- Penopolis, tak? Ty chyba wiesz najlepiej. I przypomniało mi się, Jake mówił, żebyś go odwiedził. Mam do ciebie, ma do ciebie sprawę związaną z tym hotelem. Jake.
Gdzie był Jake? Zaraz po niego poślę. Do niego pójdę. Kurde, co ja gadam, w ogóle nie potrafię czytać. To może być ciekawe. Wracając do sprawy w tej dziedzinie Aten. Głównie bezdomni, narkomani oraz dziwki. Całkiem pokaźna liczba. Właściwie to teraz normalka w każdej z dzielnic. To miasto schodzi na psy. Powinieneś być tam, jaki, mm, być tam jakiś przedstawiciel S C. Twoim głównym zadaniem będzie dołączyć do tamtej grupy i wesprzeć ją. Rozumiem. Szef wspominał o jakiejś mapie. Mapę dostaniesz w dziale planowania. Daj tę informację gościowi, który tam siedzi, a otrzymasz co tylko chcesz. Dzięki. Powodzenia, P. Cieszę się, że nie, nie, zanurza, no, nie zanudzasz jak Sandra. What the fuck? Naprawdę nie mogę czytać dzisiaj? Hej! Dobrze się bawiłaś? Ty jesteś... Sandra, uwielbiam wyszukiwać informacje. Fascynują mnie przede wszystkim te duże sprawy. Koleś musiał być hojnie obdarzony, na to wygląda. E, o jakie sprawy chodzi? P, czy ty jesteś taki... Czy ty masz tak pusto we łbie, czy naprawdę pytasz poważnie, czy jaja sobie robisz, bo nie wiem. Przede wszystkim o te ciepłe, które się w ciebie zagłębiają i macają twój umysł. Czuję się brudny czytając te kwestie, naprawdę. Ale przeczytam je. Na... No muszę, muszę. Te, które czujesz ich nacisk. Ja się czuję jak gej, jak to czytam, serio. Ich siłę, ich... Wyglądasz na zmieszanego. Ja jestem zmieszany, ten koleś... No, no pewnie bardziej, no ale wiecie, o co chodzi. No wszystko w porządku, denerwuję się tylko przed misją. Mogę jakoś pomóc? Jestem dobra w uspokajaniu. O ta, no z pewnością. Mm, nie poddaję twoich y, kwalifikacji żadnym osądom, ja się po prostu spieszę. Rozumiem, ale wpadnij jeszcze kiedyś. Ja nie oceniam, ja nie oceniam, nie, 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 nie. Spoko, spoko, żołnierz S C. Nie mam teraz głowy do rozmów. Eee, czekaj, który to był? Y, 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 dobra. Co teraz tak, gdzie był Jake? Kaj był Jake? Nie mam pojęcia, może tu... To był, tu był dział planowania? Dobra, to jednak nie tutaj. Trzeba szukać po całym tym, bo nie mam, nie mam bladego pojęcia, gdzie jest kurna Jake. O, Amanda to niezła laska, widziałeś jej tyłeczek? O, no Sandra też. Ale co to za przyjemność spać z kimś, kogo, mieć, kto, kogo może mieć każdy. Masz rację, stary, to nie, to nie ma sensu. Agencie, powodzenia, a ten na ciebie czekają. Ten mi wygląda na zdrajcę, nie wiem czemu, tak po prostu. To był Jake chyba, tu był to, to ten naukowiec. No, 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 wiedziałem, wiedziałem. Słyszałem jakieś zadanie, słyszałem jakie zadanie zlecił ci szef. Mogę życzyć jedynie powodzenia. Poradzę sobie, mam nadzieję, że naprowadzisz mnie tam, gdzie trzeba. Spróbuję. A no właśnie, udało mi się uzyskać kod do któregoś z komputerów w hotelu Peloponez. Może się przyda. Pewnie. Miałeś jakiś cel w poszukiwaniu tego kodu? No powiedzmy, że mam pewne niewyrównane rachunki wobec właściciela. Kod to jeden dziewięć pięć sześć dwa. Zero. Na końcu jeszcze.
Telefonem. Lepiej jest faktycznie, jak się robi zdjęcia. Jest po prostu szybciej i wygodniej, tylko mi strasznie... O, ale żem zrobił zdjęcie, ale zrobiłem zdjęcie, ruszyłem ręką. Myślałem, że się zdjęcie zrobiło i ruszyłem ręką. Dobra, teraz. To już jest zrobione dokładnie, okej. Mam nadzieję, że tylko nie będzie tych tuturu, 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 więc dam go trochę dalej. Mam nadzieję, bo telefon jest mi potrzebny. Jest mi potrzebny jak chłopu ziemia, jak psu buda, jak kotu kuweta. Chociaż koty potrafią srać gdziekolwiek, ale no jest, to wiecie, o co chodzi generalnie, tak? Do czego dążę. Co mam zrobić, gdy tam dotrę? Najpierw znajdź komputer. Wydaje mi się, że gnojek coś ukrywa, ale nigdy nie mogłem się tego udowodnić. Kod, który ci podałem, służy do logowania do głębszego systemu, głębokiego systemu. Wyślij mi dane z jego komputera. Okej, postaram się załatwić tę sprawę. Dzięki, P. Okej, spoko, Jake. Serio, będę miał kiedyś imię, czy będę się na wieki wieków nazywał P? No dobra, spoko. Imię P, nazwisko nieznane. Mhm, to spoko. Ja wiem, że P to jest tylko taki jakiś pseudonim, nie? Że on się nazywa P, bo jest tajniakiem i tak dalej. Ale nie. <laughs> Wolę imię. Eee, gotowy do usłyszenia najnowszych plotek? Jasne. Porucznika, Ma porucznika Makota rzuciła w zeszłym miesiącu żona. Od przyjaciół przyjaciela słyszałem, <laughs> że powód był dość prowizoryczny. Dwie lewe ręce do zmywania garów? Nie, coś zabawniejszego. Brak satysfakcji seksualnej. Nie wnikam. Pozycja w społeczeństwie przedłużeniem członka? Bingo! Podobno Makota próbował nawet implantów powiększających. What the fuck? Ale ta gra jest brudna, kuźwa. Ale je, ta gra lubi te klimaty, a ja nie wiem, czy mi się to podoba. Znaczy wam się to na pewno podoba, nie wiem, czy mi. Ale na niewiele się to zdało. No jakby to ten porucznik usłyszał, znaczy ten, wiecie, ten dowodzący, a tamten na szafce stoi, ziomek. Jakby ten dowodzący to usłyszał, to by na... <laughs> koleś by miał przesrane. Więc dlaczego się tak na nas uwziął? Z powodu problemu z penisem czy z żoną? Z powodów alkoholowych podobno kiedyś urządził rozróbę w klubie w Londynie, po czym postanowił zgwałcić barmankę. Zgwałcić? Przecież podobno ma kompleks. Co ma kompleks do tego? Był narżnięty, podniecony i nie myślał, co robi. Skończyło się na czasowym zawieszeniu go. Ktoś doniósł o tym, co się tam stało? Zazwyczaj po takich akcjach porucznik przepraszał i płacił z własnej kieszeni za szkody. Tym razem ktoś uznał, że to nie wystarczy i zgłosił tę sprawę do S C. Jak już mówiłem, zawieszono go. Na trzy dni? To by było bardzo standardowe. Porucznik obiecał poprawę, chciał wrócić i znaleźć tego, kto na niego doniósł. Było z nim wtedy trzech żołnierzy. I przyjaciel twojego przyjaciela również? Ta, dostał od porucznika pięćdziesiąt dolarów za to, że tamten nasikał mu do butów po odbytym stosunku. Czekaj, czekaj, czekaj. Rozkminię, o co chodzi w tym zdaniu. Eee...
Dobra. Pytanie, co twój przyjaciel robił bez butów w tamtym lokalu? A, tak się, a to zemsta, dobra, rozumiem. Dobre pytanie, chyba muszę go spytać. Wybacz, ale już pójdę, do następnego razu. Dzięki, agencie, zajrzyj później, może dowiem się czegoś nowego. Kurde, lubię tego ziomka, który te plotki rozpowiada, taki śmieszny jest. Um... W końcu ktoś łaskawie powiedział, że muszę poczekać kolejne trzy godziny. Widziałeś może jakiś tam raport? Niestety nie. A ty? Yy, a ty? Yy. Yy, dobra, to tylko teraz mapy potrzebuję, tak? Dział planowania. Gdzie jest dział planowania? Dobrą opcją by było jakby te... Oprócz tego, oprócz yy, działu informacji. Jakby oprócz na przykład, wiecie, yy, jaki to jest dział, to podawali jeszcze na przykład archiwum. Podawali, który to jest pokój, w sensie numer pokoju, nie? To by była dobra opcja. Winda towarowa, to mi się raczej nie przyda. Kurna, gdzie jest dział planowania? Hmm. Może to jest w ogóle na innym piętrze. No to jest laboratorium, raczej mi się nie przyda. O, dział planowania, akurat trafiłem. Cześć. Byłem w dziale informacji, oto odpowiednie dokumenty, które mają pozwolić na wygenerowanie mapy. Okej, mam, poczekaj chwilę. Tutaj Chruszczow jest. Na mapie masz pokazany zrzut satelitarny okolicy, w której się znajdziesz. Biała kropka to start. Czerwona to twój cel. Zaznaczyłem, gdzie udali się żołnierze, aby zbadać sprawę bota. Tam właśnie musisz zacząć poszukiwania. Rozumiem, a te zielone linie? Zielone linie to ulice. Teren i tak jest na razie zamknięty i nikomu poza żołnierzami Sigmy nie wolno tam wjechać. Dzięki, poradzę sobie. Okej, to teraz gdzie mam iść? Do wyjścia chyba, nie? Chyba tak, nie wiem. Chyba tak. Także ciśniemy do wyjścia i zaczniemy naszą pierwszą pełnoprawną misję. W ogóle coś zaczniemy, bo póki co to tylko wiecie, co się stało. No nic się nie działo właściwie. Ty, gdzie jest wyjście? Hmm. Do szefa mam z powrotem iść? Czy już mam ruszać na misję? Nie mam pojęcia. Chyba najpierw do szefa. Takie mam wrażenie, bo póki co, no winda towarowa, no nie, no tutaj nie mogę nigdzie, czyli on mnie dopiero chyba wyśle do, do celu. Takie mam, to, to tak będzie, ta, tak będzie, tak będzie. Ja wam mówię, tak będzie, tak będzie. Dobra, to w takim razie. Szefie, słuchaj, sprawa tego typu, poradziłem sobie, ogarnąłem spota i teraz możemy już cisnąć, expić na M dwa. Znaczy... No dobra, walić. <laughs> Chciałem zabłysnąć. E, dobra, i tutaj. Odwiedź działy informacji i planowania. Oddział w Atenach oczekuje wsparcia. Dobra, a jak stąd wyjść? Może na przykład do zbrojowni mam pójść? Kaj jest wyjście? Porucznik Jack Dew. Może tu?
No, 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 to by było mu dobre. piętnaście godzin do zmiany, piętnaście godzin. Za tysiąc pięćset dolarów miesięcznie. Kurwa. Przeczytałem jego kwestię tylko po to, żeby sobie z czystym sercem mógł, móc przekląć. Na, tak, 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 tak było, naprawdę tak było. Rzucenie jedno takim, tak, no to było, ja nie przeklnąłem, to on przeklął, ja tylko czytam, ja tylko czytam. Pokój numer dwa, magazyn, przyjmowanie i odbieranie towarów, wtorki, godziny trzynasta siedemnasta. Wiecie, co mi się podoba w tej grze? Że ona nie stara się być delikatna, że jak coś ma być powiedziane i pokazane, to jest. To, to jest fajne, właśnie fajnie. He, pst, o co ci chodzi? He, agencie, może potrzebowałbyś kilku łamaczy kodów? Sprzedam je za czterdzieści dolarów od sztuki. Jak tam, panie agent? Kasa jest? Jasne, dawaj to łamacze. Dzięki wielki agencie, wspaniały z ciebie gość. Ty, ale ja nie chciałem tego kupować. O Jezus. Czekaj. Ile mam pieniędzy? pięćdziesiąt? pięćdziesiąt chyba, nie? pięćdziesiąt. Na jaką? Muszę cały czas odsuwać. Mam koc na klawiaturze po to, żebyście nie słyszeli klawiatury na, na nagraniu, nie? Eee... Nie, nie, nie pamiętam, co miałem powiedzieć. Skleroza działa, niestety. Pokój kontrolny, dobra, ziomek, tu, tu, tu tyle. Sigma Company życzy miłego dnia. Zapraszamy ponownie. Ach, nie zauważyłem, że jesteś naszym agentem. Tom powinien na ciebie czekać. Tom? Pilot helikoptera. Uh-huh. No to fajnie. A, winda. Okej. Kiedy koniec? No, dobra, wychodzimy. Dobra, witamy. Co to jest? Informacja jakaś. Lokalny, info-, lokalny informator. trzynastego marca ee, dwa tysiące sześćdziesiątego trzeciego roku. E, no, ku-, przez chwilę się zastanawiałem, czy dobrze przeczytałem datę, ale pewnie źle przeczytałem datę i tak. Do ataku terrorystu-, terrory-, terrorystycznego w Tokio przyznała się grupa O H One Hand. Według niepotwierdzonych informacji motywem ataku była chęć zniszczenia banku w Tokio. Terroryści zaprzeczają. W ostatnich dniach odnotowano nasilające się promieniowanie ra-, radioaktywne w środkowej części Europy. Dnia dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku została tam zrzucona bomba atomowa. Eksperci badają powłokę bariery, którą otoczono teren, chcąc uchronić resztę kontynentu przed promieniowaniem. Federacja Północnej Afryki zestrzeliła czternaście samolotów Federacji Południowej Afryki, które przekroczyły linię graniczną. Wielka wystawa w Dubaju dobiega końca. W przyszłym miesiącu będzie można ją zobaczyć w paryskim Luwrze. Okej, takie informacje, fajnie. Wejście tylko dla pracowników Sigma Company. Okej, to ty jesteś tym, co mam na, miał na mnie czekać? Twój helikopter już czeka, agencie. Aha, a to? Co to jest? Lądowisko? A tam co jest? Ta winda? Co to jest? Biura Sigma Company, wstęp wolny. A, nie można tam wejść. Dobra, to idziemy.
Nie mogę się pałętać od tak. To na ciebie czeka helikopter? Tak, lecę do Aten. To dobrze, gość stoi z tym helikopterem już dziesięć minut. Moja głowa. Zaraz odlatujemy. A, fakt, bo to łopotanie tych śmigieł to może być trochę bolące. Znaczy krzywdzące dla uszu, może tak. Dobra, tutaj widzę jakieś budyneczki, tam można zapisać grę, to mi się bardzo podoba. To zapiszemy sobie od razu. A, czemu nie? No to co, ciśniemy, stary, co? Tak mi się wydaje, że to jest dobry pomysł. Ty, jak tu wejść? A, to jest blokada, dobra, luz. Tu są schodki. Jakby go teraz tak posiekało, ale bym się śmiał. Dobra. E, agent P? Tak. Mam na imię Tom, jestem najbardziej doświadczonym pilotem w tej firmie. Miło mi. Rozumiem, to twój osobisty helikopter czy należący do Sigmy? Firmowy. Niezłe cacko, warte mniej więcej tyle, co ziemia, na której stoi ten budynek. Okej. Co oznacza, że rzeczywiście jesteś dobrym pilotem. Skromność każe zaprzeczyć, ale uważam, że jestem jednym z najlepszych w Europie. Wiesz, gdzie mamy polecieć? Dostałeś jakieś wytyczne? Pokażesz mi mapę i wszystko będę wiedział. Lecimy od razu? Oczywiście, ale mogę poczekać, jeśli chcesz pozwiedzać teren wokół budynku Sigma Company. Chociaż według mnie to nie ma tutaj nic ciekawego. No chyba tutaj rzeczywiście nie ma nic ciekawego. Fakt, bo tu patrzyłem tak mniej więcej i nie ma. To jak? No to ruszamy. Wsiadaj i rozgość się. Okej. Dzięki. Jake? Tak, agencie? Czy myślisz, że on ma jakiekolwiek szanse? Nie wiem, wydaje się jednak najskuteczniejszym modelem. Gdyby nie zniknięcie agenta M... Nie pozostawił po sobie żadnych śladów, a przecież zniknął na naszym terenie. Wciąż to badamy. To nic nie da. Znalazłbym go, jest kompletnie poza siecią. Jeśli zniszczył swoje łącze A S T, to tak jakby popełnił samobójstwo. Tak, masz rację. Agent P ma spisać się lepiej? Wszystko na to wskazuje, oby tylko nie dał się złapać. Za chwilę wyruszam do Kairu. Haligabal znowu robi swoje. Rozumiem, będziemy w kontakcie. Informuj mnie o poczynaniach agenta P. Chcę wiedzieć, jak sobie radzi. Kim ty, kuźwa, koleś jesteś, bo jesteś podejrzany strasznie według mnie, no ale trudno, jak ci ufają, to trudno. Chyba powinienem powiedzieć ci o tym. O co chodzi? Dzielnica, w której wylądujemy, na pozór sprawia wrażenie całkiem przytulnej. Hotele, bary, burdele, a to jak burdele to przytulna. Znajduje się tam też jeden budynek, lokalna sieć firmy Colosseum Corp, jedna z wielu. Colosseum Corp? Słyszałem o nich na szkoleniu. To firma zajmująca się produkcją uzbrojenia. Rozprowadza je po całym świecie, zasila także magazyn Sigmy. Ale w czym problem? Colosseum Corp zaczęło ostatnio badania nad pewną bronią. Mało o niej wiadomo, to coś zupełnie nowego. Nazwali ją Rex dwanaście. Ma być rewolucją i zdeklasować wszystkie inne uzbrojenia. Tak brzmi oficjalna wersja oczywiście. Nie rozumiem, jaki to ma związek z moim bezpieczeństwem. Powiem krótko, przez pewien czas pracowałem u nich i nasłuchiwa- nasłuchałem się różnych rzeczy, poza tym słyszy się dużo plotek. Colosseum Corp to tylko komórka, podwładny jakiejś większej firmy. Ostatni atak bota wydaje mi się dziwnie powiązany właśnie z nimi. Jaki mieliby motyw? Przecież zabijanie żołnierzy S C nie daje im żadnego zysku.
A co z zamieszaniem? Pomyśl tylko, zabity żołnierz S C w potencjalnie bezpiecznej dzielnicy. Zepsuty robot. Brak świadków, przeżył tylko dzięki swoim umiejętnościom. Dochodzenie w kwaterze S C. Zaraz. Szef mówił, że miał mnie wysłać na inną misję, ale według niego ta sprawa nie cierpi zwłoki. Tym bardziej, że zaginął kolejny oddział. Nie rozumiem tylko, dlaczego uważasz, że Colosseum Corp brało w tym udział. Bo domyślam się, jaka miała być twoja misja. Oni chcą po prostu zyskać na czasie. Czuję tutaj atmosferę nieufności. Będę szczery, P. Tutaj nie można ufać nikomu. To jedna z większych wad współczesnego świata. Za moment będziemy lądować. Gotowy? Jasne, pozostaniemy w kontakcie. Tak. W międzyczasie odwiedzę jedno miejsce. Jake powiadomi mnie, gdy zakończysz dochodzenie. Okej, dzięki, chyba. Połączenie dobre? Okej. Pozwiedzaj okolice. Popytaj ludzi o ostatnie wydarzenia. Postaraj się też dotrzeć do swojego celu. Okej, a mam jakąś mapę? Czy coś? A gdzie ta mapa jest właściwie? Fajnie by było wiedzieć. Mm, kurna. Gdzie jest mapa? Na M? Nie wiem w sumie. Na tab? Nie. Dobra, to może na razie mapa jest niepotrzebna, kto wie. Chociaż fajnie by było ją mieć, niż jej nie mieć. No, no dobra, walić. Tu widzimy... A ty kim kuźwa jesteś? Ja przed tobą uciekałem przez chwilę, myślałem, że chcesz mnie zabić. Chciałem do ciebie strzelać, ty kutasie, nie rób tak więcej. Witaj, agencie P. Kim jesteś? Jestem wysłannikiem egzekutorów, bractwa, które z chęcią przyjmie kogoś takiego jak ty w swoje szeregi. Yy, no nie. Ty, agent, to ja jestem maszyną? O, w dupę, faktycznie, bo to na wszystko na to wskazywało. No dobra, zobaczymy jeszcze. Wiemy, że nie posiadasz uczuć i duszy. Wiemy, że jesteś w stanie zabijać bez emocji. I jaki miałbym w tym interes? Porozmawiamy o tym, gdy już zostaniesz jednym z nas. Jeśli jesteś zainteresowany, to myślę, że odnajdziesz drogę. Zaprowadzi cię on, ciebie ona do pierwszej egzekucji. Drapieżca znowu wyruszył na polowanie. Eee... Nie, to jest całkowicie normalne. No, fakt. Jeżeli ktoś znika przed moimi oczami, to faktycznie mogę mu ufać. To jest tutaj pa. <gasps> Faktycznie muszę być maszyną. Człowiek by tak nie potrafił. Dobra, kim jesteś? Pijak.
Ej, panie majstrze, mimo wszystko, znajdziesz się dyszka dla mnie?
Nie, idź żebrać gdzie indziej, nie, ale kopniak jak najbardziej. Hmm, a co mi to da? Ty, zyskiwanie informacji, dobra opcja, jasne. Proszę bardzo, co tam ciekawego słychać w mieście? Muszę w sumie się dowiedzieć, o co chodzi tutaj.
Psy weszło, odnaleźć... Yy, odnaleźć jakieś ślady po... Czym to był? A bocie chyba?
A to ciekawe, gdzie widziałeś owe psy?
Sigma, Sigma, czy jakoś im tam.
Spróbuję, o, ale za nimi są inni ludzie.
Kto podąża za Sigmą? Kto taki?
Ludzie sześć siedem dwa dziewięć.
A ja już wiem, że muszę to zapisać. No widzicie, czyli jednak czasami warto jest pijaka posłuchać. Nie zawsze, ale czasami warto. Rozczytam to? Dobra, bo kurna, ręce mi strasznie latają, serio. To jest moja wada konstrukcyjna, że mi strasznie ręce, ręce latają. Co się dzieje?
Ta dziwka mnie zawsze wkurzy.
Coś tam, coś tam.
Przez nią zacząłem pić. Ku...
Słucham?
I mówiłem jej, żeby sobie ręce wsadziła, ale ona nie słuchała.
Chyba nie dam rady już z nim pogadać. Ty, <laughs> faktycznie. Jakiś taki ziomek trochę już chyba aż zbyt wesoły jest. Mogę zapisać? Mogę zapisać, okej. To damy tutaj sobie i zagadamy jeszcze z tą panią. Jest totalnie zalany. A to koleś jest! Myślałem, że to ta laska jest, o której on mówił. Znaczy ten, on nazwał ją dziwką, ale no dobra. <laughs> Spoko w takim razie. Chciałem z nią pogadać, ale no shit happens. Nie wyszło. Dobra, mamy tu jeszcze kogoś, z kim mogę porozmawiać? Hmm. Fajnie, fajnie. To rzeczywiście jak miasto wygląda. Witam w Colosseum Corp. Proszę okazać przepustkę. Eee, zgubiłem. Niestety zgubiłem ją, ale jestem częstym gościem tej firmy. Muszę jak najszybciej dostać się do środka, bo czekają na mnie.
Gdybym wpuszczał każdego, kto jest częstym gościem, to nie było gdzie, by gdzie nogi postawić w tym budynku.
Odejdź, bo uruchomię alarm. Dobra, spoko, stary, sorry. Nie denerwuj się w ogóle tej. Ty, nie mogę przejść? O co tu chodzi? Powinienem móc przejść. Aha, tutaj nie mogę, dobra. To teraz tak, może przejdziemy sobie gdzieś w bok? Nie wiem. Hmm. W zasadzie nie wiem, gdzie ja mam iść. Czy to miasto ma ograniczone miejsca, w które mogę iść, czy mogę iść tylko w konkretny... Znaczy, czy mogę gdzieś... O, a ty kim jesteś?
Skupuję cały odlot, jaki masz, po cenach niższych niż rynkowa.
Ale możesz się pozbyć towaru, wiesz, nie jest bezpiecznie. piętnaście za sztukę. Nie mam odlotu. A co to jest odlot? To jest takie narkotyki jakie? U. Ty, to chyba ta burdel, czy nie? A to jest ga- dobra, to gang jest, dobra, nie, nie, pomyliłem, bo czerwony kolor, wiecie o co chodzi.
Gościu, jesteśmy zajęci rozmową, nie widać?
A to jest babka? Sigma niszczy to dzielnicę, mówię ci. Co przez to rozumiesz?
Kurwa, jeszcze wczoraj roiło się tutaj od powabnych dziewczyn, a dzisiaj wszyscy zwinęli biznes.
A to czyli jednak burdel tylko były.
A jak myślisz, przez co? Sigma sobie tutaj jakieś akcje urządza.
Hmm. Zyskajmy jego zaufanie, trudno się nie zgodzi.
Ta, faktycznie, dziwki to dobre źródło informacji. He? Myślę, że niedługo wszystko wróci do normy.
Ty, żeś się zdradził, jak mogłeś coś takiego powiedzieć?
Witam w Alter Time, wejście za jedynie dwadzieścia.
Nie, dzięki, a ty?
Chyba że zależy ci na zadaniu specjalnym. Zadanie? Rozumiem, że nagrodą za wykonanie zadania jest wejście do klubu. Ta, dołożę nawet dziesięć dolarów, jeśli załatwisz pełną sprawę. O co chodzi? Wiesz, w hotelu mieszka pewna osoba, która powinna być martwa generalnie. Para, para się przemytem, zasypując tutejszy czarny rynek tanim towarem. Jeden strzał powinien wystarczyć, właściciel hotelu raczej nie pomoże ci dostać się do jego pokoju. Pewnie da się to jakoś obejść. Liczę na to, że sobie poradzisz. Może wartownicy udzielą ci jakichś wskazówek. Słyszałem, że się tutaj ukrywają. Okej. A wy? Spróbuj swoich sił na lokalnej arenie. Wyglądasz na takiego, co sobie poradzi. Gdzie znajduje się arena? Idź na północ, zaraz przy parkingu znajduje się wejście do piwnic jednego z budynków. Znajdziesz bez problemu. Dzięki, rozejrzę się. Oby ciebie za mocno nie, nie obili. Pff, a ci strażnicy czego tutaj chcą? Niech polują na wartowników, a nie na nas. Pff. A ty? Kim jesteś? Idę do Aftertime. Z drogi. No nie stałem ci na drodze, gościu, tylko do ciebie zagadałem właściwie. A ty jesteś kim? Odleciał do tego stopnia, że raczej mu bez różnicy, czy wezmę jego działkę, czy nie. Ło! <gasps> Darmowe narkotyki, to mi się podoba. Znaczy, no dlatego, że mogę to sprzedać, nie? To o to chodzi. Tylko na razie nie mogę, nie będę tego sprzedawał. Mogę to sprzedać, ale nie będę tego sprzedawał. Czemu? Bo może to się przyda, nie wiem, może do misji jakoś, może jakoś kogoś tam dam mu narkotyki, a on mi powie jakieś informacje, wiecie, to takie generalnie tego typu sprawy. Dlatego jeszcze nie chcę właściwie tego usuwać, znaczy sprzedawać. Dobra, w tym miejscu zakończymy odcinek dwadzieścia siedem minut, ale pewnie będzie trochę krótsze, bo ja to skrócę, bo tam trochę było łażenia. Nieistotne. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka, zapraszam was na mojego Facebooka, którego macie w opisie, zapraszam do innych filmików i na razie.